Cześć, mam na imię Sandra i bardzo miło mi gościć Cię na moim kanale. Jeżeli masz ochotę dołączyć do mojego klubu Fitness Online, w którym znajdziesz różnego rodzaju zajęcia jak crossfit, pilates, siłowy trening dzielony, zajęcia ze sprzętem, z dużą piłką, z T R X-em, z bosu, również ćwiczenia z masą własnego ciała, mobility, treningi kondycyjne, zapoznaj się z linkiem, który wrzucam tutaj na górę. Dzisiaj chciałabym zrobić z Tobą trening wzmacniający mięśnie brzucha, głównie mięsień poprzeczny oraz mięśnie dna miednicy. Będzie nam potrzebna obręcz i mata. Przygotuj się i zaczynamy. Połóżmy się wygodnie na macie, ściągnij łopatki do dołu. Długa szyja, nie leżymy na czubku głowy. Kręgosłup ułożony neutralnie. Jeżeli chcesz, możesz położyć lewą rękę pod odcinek lędźwiowy, tak aby poczuć, że odcinek lędźwiowy jest delikatnie wygięty, ale nie chcemy, żeby w trakcie teraz rozgrzewki wciskał się on w rękę. Po prostu zachowujemy delikatną krzywiznę odcinka lędźwiowego. Jeżeli masz duże problemy z kręgosłupem, z dolną częścią pleców, możesz ułożyć miednicę do tyłu pochylenia i przykleić odcinek lędźwiowy do maty. Jeżeli Twój kręgosłup ma się dziś dobrze, układamy go neutralnie, napinamy jedynkę. Jedynka są to mięśnie trzymające strumień moczu. Zaciskamy zwieracze, nie napinaj pośladków, nie napinaj brzucha. Niech to napięcie również nie wpływa na to, w jaki sposób oddychasz. Dokładamy do tego dwójkę, czyli zwieracze odbytu. Mocno zaciskamy jedynkę z dwójką. I teraz zaciskamy trójkę. U kobiet będzie to wąska pochwa, takie najgłębsze partie mięśni dna miednicy. U mężczyzn spróbujcie podciągnąć do góry jądra. I trzymamy. Napięcie znajduje się tutaj w dole brzucha, nie przekładamy jeszcze tutaj na górę, na brzuch, nad pachwinę, tutaj w środku w miednicy. Pośladki rozluźnione, mięśnie twarzy rozluźnione, kark rozluźniony i rozluźnij teraz wszystko. Jeszcze raz chciałabym, żebyśmy napięli jedynkę, dwójkę, trójkę i trzymamy. Tylko dno miednicy. Ponieważ jest to ekspresowy trening, nie będę tutaj uczyć Cię dokładnej techniki napinania mięśni dna miednicy, ale tutaj na górę wrzucam link i odsyłam Cię do mojego treningu Technika mięśni dna miednicy, a także polecam Ci mój trening Technika mięsień poprzeczny, do którego link też tutaj na górze. I rozluźniamy. Super. Obudziliśmy już dno miednicy. Jeszcze raz jedynka, pośladki luźno, dwójka. W środku wszystko pracuje, tutaj jakby centrum, ale na zewnątrz pośladki są rozluźnione, trójka.
I teraz chciałam, żebyśmy napięli mięsień poprzeczny. Napięcie mięśnia poprzecznego to nie jest ani wciągnięcie brzucha, to nie jest ani wypchnięcie brzucha do góry, zebranie skosów. Staraj się jakby podciągać coraz bardziej to dno miednicy do góry, do góry, do góry. Poczuj, jak napina się tutaj blisko do kolców biodrowych. Tutaj nad pachwiną brzuch się napina. Od spojenia łonowego tutaj bokami do góry. Nie chcemy napinać skosów, czyli część tu pod żebrami chcemy, żeby była rozluźniona i również nie chcemy, żeby zapadała mi się ta przestrzeń między żebrami, dlatego że tutaj mamy przeponę i tu chcemy po prostu nie uciskać jej jeszcze bardziej w trakcie oddechu. Super. I rozluźnij. Ostatni raz. Jedynka, dwójka, trójka. Poprzeczne. Trzymaj dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Super. Poprawiamy, ściągamy łopatki do dołu, bierzemy obręcz i teraz stopy układamy na szerokość bioder, nie uciekamy z palcami na zewnątrz. Wsadzamy obręcz między kolana i teraz już pozycja wyjściowa będzie od nas wymagała pracy wewnętrznej strony uda. Staramy się tak złączyć kolana, żeby znajdowały się one bezpośrednio nad stopami. I już wiem, czujesz tutaj wewnętrzną stronę uda. Zgniatamy, trzymamy pozycję, rozluźniona twarz, rozluźnione ramiona, napinamy jedynka. Dwójka, trójka, napnij poprzeczny, nie wciskamy odcinka lędźwiowego w matę, jest on ułożony neutralnie. Dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i rozluźnij, super, nogi zostają, kolana szeroko i jeszcze raz robimy to samo. Zgniatamy, napnij jedynkę, napnij dwójkę, napnij trójkę, poprzeczny, mocno trzymamy dziesięć, dziewięć, osiem, płaski brzuch, aktywny siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i rozluźnij, super, pamiętaj o pozycji stóp. Bardzo mocno zgniatamy obręcz, ona ma być jajkiem. Przygotuj się, zgnieć, jedynka, dwójka, trójka, poprzeczny, mocno dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, jeszcze mocniej brzuch, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i rozluźniamy ekstra.
Odpocznij, wdech nosem, z wydechem. Łączymy, pilnujemy stóp. Jedynka, dwójka, trójka, poprzeczny. Trzymaj dziesięć, dziewięć, jeszcze mocniej obręcz. Całe nogi się trzęsą. Siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I teraz słuchajcie, puls. Trzymamy dwójka, pulsujemy. Poprzeczny pulsujemy, trójka pulsujemy, wszystko razem, hop. dziesięć, dziewięć, osiem, pogłębiaj dno miednicy w tej pulsacji, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Super. Zamieniamy, wsadzamy teraz nogi do środka. Będziemy tym razem już nie zgniatać obręcz, ale ją rozciągać, stopy na szerokość bioder. Otwieramy klatkę piersiową. Zaczynamy teraz od napięcia dna miednicy. Najpierw jedynka, dwójka, trójka. Aktywujmy teraz mocno poprzeczny, wciąż nie wciskamy odcinka lędźwiowego w matę i na maksa rozciągamy obręcz. Czujemy teraz tutaj napięcie pośladków, zwłaszcza na zewnątrz, jeszcze mocniej. Poprawiamy napięcie to w środku i już tylko osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i rozluźniamy. Super mocno pracujemy nad rozciąganiem obręczy, żeby zrobiło się z niej jajko. Jedynka, dwójka, trójka, poprzeczny i rozciągamy mocno, mocno, mocno. Dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i rozluźniamy. Super. Rozluźnij mięśnie karku, nie spinaj ich. Tutaj rozluźnij mięśnie szyi. Długa szyja, stopy nie uciekają na zewnątrz. Jedynka, dwójka, trójka mocno, wąska pochwa, podciągamy jądra do góry, poprzeczne, na maksa aktywujemy tutaj mięśnie brzucha, on pracuje. Dziesięć, rozciągnij, rozciągasz dziewięć, osiem, siedem, jeszcze mocniej, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i rozluźnij. Super. Wdech nosem, wydech ustami, napinamy jedynkę, napinamy dwójkę, napinamy trójkę, rozciągamy dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, popraw dno miednicy, cztery, trzy, aktywuj poprzeczne, jeden i przerwa. Super.
Jedynka, dwójka, trójka. Poprzeczny rozciągamy dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Znowu będziemy robić puls i aktywacja dna miednicy dziesięć, dziewięć. Rozciągamy i poprzeczny dno miednicy. sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i rozluźniamy. Super. Ściągamy obręcz. Chciałabym, żebyśmy teraz oparli sobie obręcz przed e, kolanem. Kolano zgięte do kąta dziewięćdziesiąt, noga do góry, kładziemy tutaj łokieć. Co będziemy robić? Jedna noga zostaje na ziemi. Układamy odcinek lędźwiowy płasko, tym razem chciałabym, żeby on już dotykał do maty. Aktywujemy jedynkę, aktywujemy dwójkę, trójkę, poprzeczny, wciśnij odcinek lędźwiowy w matę, ale nie ściągaj dolnych żeber do dołu. Nie chcę za bardzo tu skosów, chcę głównie poprzeczny. I teraz wdech i z wydechem na maksa zgniatamy obręcz dziesięć, dziewięć, osiem, trzymaj dno miednicy siedem, sześć, pięć, cztery, jeszcze mocniej trzy, dwa, jeden i rozluźniamy. Chciałabym, żeby ta obręcz tutaj dosłownie pękła. Noga do góry, jedynka, dwójka, trójka, poprzeczny, wciśnij lędźwiowy w matę, wdech nosem i z wydechem zgniatamy na maksa dziesięć, dziewięć, mocno tu pracujemy, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i rozluźnij. Zamieniamy strony. Co jest dla mnie ważne, żeby twój brzuch na dole nie wychodził. Oczywiście tu się skóra zwinie, ale ważne jest to, żeby utrzymywać wciąż kontrolę nad ciśnieniem wewnątrz jamy brzusznej. Układamy dobrze staw kolanowy, stopa na siebie. Rozluźnij tutaj ramiona. Aktywujemy mocno brzuch, ale nie napinaj tutaj szyi, dobrze? Jedynka, dwójka, trójka, nie wychodzi brzuch poprzeczny. Wciśnij lędźwiowy w matę, wdech nosem i z wydechem zgniatamy na maksa dziesięć, brzuch nie wychodzi, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i rozluźnij, tu się wszystko dosłownie trzęsie. Pamiętaj, że w momencie, kiedy napinamy bardzo mocno brzuch, on może nam wychodzić do góry. Kontroluj to ciśnienie wewnątrz jamy brzusznej. Jedynka, dwójka, trójka, poprzeczny na maksa, jeszcze mocniej, jeszcze popraw. Wciskamy lędźwiowy w matę, wdech nosem i z wydechem zgniatamy dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, jeszcze mocniej, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i rozluźniamy. Super. Wracamy do pierwszej nogi. Ściągnij łopatki do dołu, barki od uszu, klatka piersiowa jest otwarta. Kładziemy, słuchajcie, znowu obręcz przed kolanem. Ściągnij tutaj łopatki, ramiona blisko do tułowia i delikatnie ramionami zgniatamy tułów. Kładziemy w ten sposób dłonie na obręczy. I teraz jeszcze raz, słuchajcie, jedynka, dwójka. Długa szyja, barki od uszu, nie zadzieramy, trójka. Popraw trójkę, aktywuj poprzeczny, wdech nosem i z wydechem zgniatamy na maksa. Dziesięć, dziewięć, lędźwiowy dotyka do maty, delikatnie się wciska w matę. Siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i rozluźniamy. Znowu dla mnie bardzo ważne jest to, żeby ta część brzucha tutaj nam nie wychodziła. Tu się może zwinąć skóra, tkanka tłuszczowa, ale nie wytwarzamy takiego ciśnienia. Noga góra. Otwórz. Mocno tutaj pracujemy, wdech nosem. Wydech ustami, jedynka, dwójka, trójka. Ściskamy ramionami klatkę. Poprzeczny, mocno, delikatnie wciskamy lędźwiowy w matę. Zgniatasz. Jeszcze mocniej. Barki od uszu. Barki od uszu, trzymaj to. Trzymaj, trzymaj. Dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Rozluźnijmy. Cudownie również pracuje zginacz biodra. Mam nadzieję, że to czujesz. Jeszcze raz zgniatamy mocno ramionami klatkę. Noga do góry. Jedynka, dwójka, trójka. Barki od uszu, ściągnij łopatki na maksa do dołu. Poprzeczny, delikatnie wciśnij lędźwiowy w matę. Wdech i z wydechem lecimy. Dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, popraw dno miednicy. Cztery, trzy, dwa, jeden i rozluźniamy. Wdech nosem.
Z wydechem noga idzie do góry, otwieramy klatkę, ściskamy ramiona, mocno łokcie do siebie. Jedynka, dwójka, trójka, poprzeczny, lędźwiowy w matę, dziesięć, pulsacja, dziewięć, osiem, siedem, brzuch nie wychodzi, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i przerwa. Świetnie. Odpocznij chwilę. Oczywiście to samo nas czeka na drugą stronę. Do góry, pamiętaj, barki od uszu, długa szyja i ściągnij do dołu łopatki. Klatka piersiowa jest otwarta. Noga do góry. Blisko ramiona do tułowia. Długa szyja, mięśnie twarzy rozluźnione, mięśnie tutaj rozluźnione. Czujemy pracę tylko łopatek. Jedynka, dwójka, trójka, poprzeczny. Wciśnij poprzeczny w matę, delikatnie zgniatamy. Dziesięć, dziewięć, blisko ramiona do tułowia. Siedem, sześć, popraw dno miednicy. Cztery, popraw poprzeczny. Dwa, jeden. Luz, rozluźnij, na pewno czujesz już ręce. Łokcie, pamiętaj, kierujemy do dołu, bliziutko do siebie. Jedynka, dwójka, trójka, poprzeczne. Wciskamy, delikatnie lędźwiowy wdech i z wydechem dziesięć, dziewięć, osiem, popraw dno miednicy, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i luz. Brzuch nie wychodzi. Ja wiem, że już na maksa czujesz ręce. Już niedużo do końca. Noga do góry, ramiona tu blisko, triceps prostujemy. Będą super fajne, jędrne ramiona. Jedynka, dwójka, trójka. Poprzeczny, brzuch płasko nie wychodzi. Wciskamy lędźwiowy w matę, wdech nosem. I z wydechem dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Rozluźnij. Wdech, wydech, noga do góry, jedynka, dwójka. Mocno to pracujemy. Barki od uszu, trójka. Poprzeczny, lędźwiowy wciśnięty. Wdech, wydech, dziesięć, dziewięć, osiem, brzuch nie wychodzi, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, Dwa. Jeden i rozluźniamy. Super. Odkładamy obręcz, otwórzmy klatkę piersiową, stopy szeroko. Moja mata ma metr szerokości, więc prawie tutaj jestem na szerokość maty. I wsadzamy raz jedną nogę do środka, raz drugą. Rozluźnijmy tym sposobem okolice miednicy, okolice kręgosłupa lędźwiowego. Nie ruszaj miednicą, zostaw ją tutaj w centrum. Nie podnosimy kręgosłupa, jest on ułożony neutralnie. Jeszcze chwila, oddychaj. Mocno noga do środka, niech sobie wpadnie. Mam nadzieję, że udało Ci się poczuć brzuch. Wracamy, słuchajcie, do centrum. Złączmy ze sobą kolana, tak żebyśmy mogli rozluźnić wewnętrzną stronę uda i fajnie rozluźnić mięśnie brzucha. I teraz chciałabym, żebyśmy wszyscy razem wzięli wdech nosem. Do dolnych żeber pracuje przepona i z wydechem rozluźniamy brzuch. Oddychaj przez nos. Wdech nosem. I jeszcze raz z wydechem rozluźniamy brzuch. Wdech nosem. Rozluźnij trójkę. Wdech. Puść luźno dwójkę. Wdech. Rozluźnij jedynkę. Wdech nosem. Rozluźnij jeszcze raz całe dno miednicy. Jedynka, dwójka, trójka. Wdech nosem. Puść jeszcze raz luźno brzuch. Wdech. Rozluźnij dno miednicy. Wdech nosem. Rozluźnij mięśnie twarzy i całą obręcz. Oddychaj swobodnie. Jeżeli chcesz, możesz zamknąć oczy. Skup się na swoim oddechu i wsłuchaj się w niego.
Chciałabym, żebyśmy teraz na zakończenie wszyscy razem wzięli bardzo głęboki wdech nosem do dolnych żeber. Otwieramy klatkę piersiową we wszystkich płaszczyznach. I długi wydech nosem. Otwieramy oczy. Chciałabym Ci bardzo podziękować za tą naszą dzisiejszą sesję treningową. Jeżeli masz ochotę na dłuższy, konkretniejszy stretching, teraz na zakończenie wrzucę Ci tutaj film Brzuch Stretching. Naprawdę bardzo fajny trening łączący elementy jogi, elementy rehabilitacyjne, więc bardzo serdecznie Ci polecam. Ja póki co czekam na komentarz, bo jestem bardzo ciekawa, jak ten trening Ci poszedł. Życzę Ci cudownej reszty dnia. No i mam nadzieję, że już niedługo zobaczymy się ponownie. Cześć!